Cześć kochani, jak się macie? W dzisiejszej migawce zaczynamy naszą podróż do Cancún. To jest nasz pierwszy wyjazd z Zoe. Tutaj Zoe o jest <laughs> gotowa i ciekawa, co tutaj się dzieje. Jesteśmy na lotnisku i chcę Wam pokazać, że naprawdę są em, środki ostrożności na wysokim poziomie tutaj w Meksyku zachowane. Przy wejściu e, trzeba pokazać kod formularza, który jest obowiązkowy do piętnastego lutego jeszcze. Będzie obowiązkowy taki formularz, który trzeba wypełnić e, online. Tak? Chcesz powie- opowiedzieć, Zoe? Tak? Chcesz opowiedzieć? <laughs> E, I trzeba wypełnić ten formularz, bo bez niego nie ma wstępu. Oczywiście możecie to zrobić tutaj już na lotnisku, no ale mm, zawsze to jest em, troszkę straty czasu. Em, Przechodzi się przez specjalne takie przejście, gdzie pokazują em, waszą temperaturę, ale jest tak jakby kamera termiczna, więc pokazują po prostu jakby temperaturę całe, całego ciała i w momencie, kiedy jest powyżej chyba trzydziestu siedmiu stopni, czy tam nie wiem jak, jaki jest limit, chyba trzydzieści siedem i pół, e, po prostu jest alarm, tak? W sensie nie, nie wpuszczają, nie pozwalają wejść, tak? Także to jest em, bardzo takie no, ciekawe, fajne, że, że jednak dbają o to, żeby, żeby coś takiego było. E, No zobaczymy, jak tam nasza dalsza podróż. E, Będę dawać znać, zdawać relacje. Dodam tylko, że są zachowane wszelkie środki ostrożności. My mamy miejsce A i C. Miejsce w środku jest wolne, co dla nas jest super, dlatego że em, możemy tam posadzić Zoe, pewnie będzie na kolanach, ale mamy więcej miejsca. E, oprócz tego wszędzie jest mierzona temperatura, wszędzie żel em, antybakteryjny, trzeba mieć maseczki, także miejmy nadzieję, że wyjdziemy e, bez kowida z tego lotniska. Kochani, szczęśliwie dotarliśmy do Cancún, jesteśmy na miejscu i idziemy odebrać samochód, który wynajęliśmy. Przyjechali po nas. Jutro rano, bo dzisiaj już jest późno, powiem Wam wszystko odnośnie jak tutaj znaleźć fajny nocleg z samochodem w całkiem niezłej cenie. Także chcę, żebyście... Chcę się z tym z Wami podzielić, jak będziecie w Cancún, żebyście po prostu wiedzieli, gdzie uderzać i gdzie szukać. Cześć kochani, nowy dzień, wstaliśmy dzisiaj i chcę, żebyście zobaczyli, jak będziemy jedli śniadanie. Proszę bardzo.
O, tak nas przywitał poranek. Em, mamy tutaj na górze e, taką część wspólną e, w tym budynku. Zaraz Wam wszystko opowiem i pokażę. I mamy basenik, więc sobie rano zjemy, wypijemy kawkę, zjemy śniadanko. Tutaj, o, Edzio e, jest, tutaj jest stolik, są, są leżaki i sobie zjemy śniadanko na tarasie, wy-, wypluskamy się w wodzie, a potem będziemy patrzeć, co, co, e, co dalej robić. I tak spędzamy e, poniedziałkowy poranek na urlopie w Meksyku, w Playa del Carmen. E, ten e, departament znaleźliśmy dzięki naszym znajomym z Chavos Blog, to jest taki blog e, meksykański, znajomi nasi. E, I polecili nam właśnie szukać razem z Humberto, to jest e, właściciel w ogóle wielu, wielu lokali tutaj w Playa del Carmen i Cancún. I największym plusem właśnie tego wszystkiego jest to, że Humberto e, współpracuje z różnymi innymi e, tutaj dostawcami usług. I jak wynajmiesz tutaj em, jego apartament, to do tego jest dodatkowo jeszcze samochód w cenie. Dlatego podam Wam tutaj może w opisie w ogóle kontakt do, do Humberto, żebyście mogli, e, jak przyjedziecie do Cancún kiedyś, skorzystać z tej oferty, bo naprawdę wychodzi bardzo fajnie. Okej, już troszkę odetchnęliśmy, Zoe się uspokoiła, więc mogę Wam tutaj e, dać więcej szczegółów odnośnie tego miejsca, gdzie jesteśmy. Em, ten akurat apartament, w zasadzie studio można tak nazwać, em, znajduje się bardzo blisko e, takiej ulicy, która się nazywa Quinta Avenida, czyli to jest taka centralna tutaj ulica w Playa del Carmen, e, gdzie jest bardzo dużo restauracji, takie życie, życie kwitnie. Także teraz może w, podczas COVID nie, ta, nie tak bardzo, ale oka-, okaże się, bo jeszcze nie byliśmy. W każdym razie chcieliśmy być blisko tego miejsca i też e, niedaleko jest taka plaża. ¿Cómo se llama la playa?
Mamitas.
¿Cómo?
Mamitas.
Mamitas. E, Mamitas nazywa się ta plaża, e, na której byliśmy jakiś czas temu i naprawdę super, bardzo nam się podobało. I też to jest sześć minut od tej plaży, dlatego wybraliśmy ten apartament akurat, mimo że nie ma tu kuchni akurat, e, akurat w tym, dlatego że inne em, apartamenty albo nawet domy, które wynajmuje Humberto, mają kuchnię i można sobie coś ugotować, ale myśmy stwierdzili, że niepotrzebna nam jest kuchnia, dlatego że e, po prostu nie mamy czasu gotować z Zoe, więc bardziej wygodniej dla nas jest e, zjeść sobie coś na mieście, na szybko, ale jeżeli chcecie jeszcze ekonomiczniej spędzić czas, to możecie zapytać Humberto o różne opcje, bo naprawdę ma, ma bardzo dużo różnych, em, różnych propozycji.
I zobaczcie, pokażę Wam to studio. Tutaj jest szafa duża, jest oczywiście klimatyzacja, bo musi być klimatyzacja tutaj w, na Yucatanie, bo po prostu jest strasznie gorąco. Są dwa łóżka e, takie małżeńskie, więc spokojnie cztery osoby się tutaj zmieszczą. No i oprócz tego jest e, lodóweczka, jest kawiarka, ekspres do kawy, zaraz Wam pokażę łazienkę, tutaj takie jakieś miejsce do siedzenia. I jest telewizor, jest Wi-Fi, także super. A tu łazieneczka z prysznicem. Prysznic jest fajny, bo jest taki kwadratowy i bardzo dużo wody leci. No, w zasadzie wszystko, co potrzebne. Także małe studio, ale w zasadzie wszystko, wszystko co potrzebne ma. No i tak jak Wam mówiłam, jak potrzebujecie na przykład jakiegoś miejsca dla większej ilości ludzi, to możecie zapytać Umberto o, o inne opcje jakie, bo pod, z tego, co nam wczoraj opowiadał, to ma chyba z siedemdziesiąt różnych e, apartamentów tutaj w Playa del Carmen, chyba też w Cancún, chyba w Los Cabos też, nie?
Nie wiem.
No, w każdym <laughs> razie w różnych miejscach, także no, coś tam na pewno Wam wybierze na Wasz budżet i na, wasz, e, i na Wasze potrzeby. Złapaliśmy tutaj jeszcze na chwilę Umberto, który nam wynajmuje tutaj apartament, w ogóle cały ten pakiet. Umberto, ¿dónde más tienes? Porque aparte de Cancún tienes otros, aparte de Playa del Carmen tienes otros lugares. Bo Umberto nie tylko tu w Playa del Carmen wynajmuje, tylko w, ma w ogóle dużo różnych miejsc.
Sí, tenemos también opciones en Cancún, como comentas, en Cozumel, Playa del Carmen, Puerto Aventuras y en Baja California Sur, en La Paz y Los Cabos.
Aha. Mam. Ba, jak chcecie gdzieś indziej jeszcze pojechać, to też możecie tutaj z Umberto wynająć ten cały pakiet, tak? Umberto pracuje też właśnie, współpracuje z wynajmem samochodów i to jest właśnie fajne bardzo, że przyjeżdżacie, jak nie znacie w ogóle miejsca, nie znacie, nie wiecie, jak się tutaj poruszać, to po prostu odbierają Was z lotniska, możecie od razu samochodem przyjechać tutaj do apartamentu. I w ogóle cenowo jeszcze nie powiedziałam Wam, jak to wygląda, że to jest fajne, że cały ten pakiet kosztuje mniej więcej osiemdziesiąt trzy, tak jak to kalkulowałam, osiemdziesiąt trzy dolary. I ¿cómo son otros precios? Mhm.
Tengo, por ejemplo, para familias ya más grandes de siete personas, cerquita a diez minutos de la playa caminando, en tres mil cien pesos con camioneta, hasta para siete personas.
Mhm. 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 Dla dużych rodzin do siedmiu osób z wynajmem dużej, ym, dużego wana trzy tysiące sto pesos. Aha.
ciento cincuenta y tres dólares más o menos.
Aha, sto pięćdziesiąt Trzy dolary mniej więcej. I lo más económico que manejas en Playa del Carmen?
Ujú. En Playa del Carmen tengo opciones para dos personas, solo el hospedaje en ochocientos pesos la noche.
Aha. Mhm. Aha. I dla sam, dla osób, dla dwóch osób, naj, taka najpodstawowa, najbardziej podstawowa wersja bez samochodu osiemset pesos, tak?
Son cuarenta dólares.
Za, to są czterdzieści, to jest czterdzieści dolarów za noc. Hmm? Muchas gracias.
Así es.
A to jest budynek, w którym e, mieszkamy. O, tam na górze jest ten basen właśnie. O. A tu jest samochód, który nam wynajęli, zobaczcie. E, razem w tym pakiecie, a tam e, jest parkomat, do którego trzeba niestety wrzucić monety. I do wynajmu gratis w pakiecie, znaczy gratis, no w pakiecie samochodu właśnie doliczcie sobie też opłatę za miejsce do parkowania, bo tutaj od godziny dziesiątej wieczorem do dziesiątej rano jest za darmo, ale w ciągu dnia od dziesiątej do, no właśnie do dwudziestej drugiej niestety trzeba płacić, chyba że gdzieś tam się oczywiście poruszacie autem, no to wtedy, no to wtedy trzeba szukać po prostu miejsc bez parkomatu, ale zazwyczaj tutaj w Playa del Carmen właśnie zazwyczaj jest płatne parkowanie. I, i zobaczcie, kochani, tam jest nasz budynek, a tutaj już jest Quinta Avenida, czyli ten właśnie pasaż taki w Playa del Carmen e, najbardziej znany. Jest dużo fajnych, klimatycznych e, miejsc, takich restauracji tutaj na Quinta Avenida. O, patrzcie, Tienda Organica, czyli sklep naturalny, organiczny i do tego restauracja. Zobaczcie, tutaj już spacerujemy sobie właśnie Quinta Avenida. Rękodzieło meksykańskie. O, z każdego regionu i też z Chin, <laughs> przypuszczam. O, Edzio nagrywa. O. Rękodzieła ciąg dalszy w, w na Quinta Avenida w Playa del Carmen.
Połaziliśmy po Quinta e, Avenida. E, też zjedliśmy ekonomicznie, bo w Subway. <laughs> W Subway e, zjedliśmy kanapkę i o, zobaczcie, jak ładnie za nami. O, tak właśnie tutaj już przy plaży. Takie, e, to chyba hotel, resort, tak? No i właśnie zjedliśmy sobie i idziemy na plażę. Tam już widać morze. Dotarliśmy na plażę. Tutaj hotel. Tutaj strefa hotelowa i wydaje mi się, że leżaki też właśnie należące do tej strefy. A tutaj plaża. O, ta plaża nazywa się Mamita. E, najbliższa plaża e, tutaj e, od naszego noclegu. Zoe tutaj kontempluje morze.
Esta es mamita.
Esa. Po krótkim odpoczynku wybieramy się znowu na plażę nad morze. Jesteśmy tutaj w, w Playa del Carmen tylko trzy dni, dlatego chcemy wykorzystać <laughs> maksymalnie czas. Idziemy teraz na plażę, która się nazywa Punta Esmeralda. I to jest nasza ulubiona plaża, w sensie byliśmy na niej <laughs> raz, co prawda, ale z tych, na których byliśmy, najbardziej nam się podobała, najfajniejsza. Zaraz zobaczycie dlaczego. Tutaj są miejsca w cieniu pod drzewami i zaraz zobaczycie, co tam dalej. O, coś chyba COVID tutaj nie działa. Zobaczcie, jest bardzo dużo ludzi. ¿Qué te parece por aquí, mira, en sombrita?
Yo decía más para allá, para el norte. O sea, aquí no hay nada de agua. ¿Qué, qué quieres estar?
Zobaczcie, tam jest morze, a tutaj jest taka mała lagunita płytka. Laguna, e, lagunita, tak. <laughs> E, I to jest właśnie fajne tutaj w tej plaży, że dla dzieci jest ok, bo jest bezpieczne. Zoe jest jeszcze tak czy inaczej za mała, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kochani, to by było na tyle w migawce z pierwszego dnia w, na Jukatanie i do zobaczenia w następnym wideo. Bye!